Sōm take tymaty, kere kożdy z wŏs pewnikiym znŏ już ôd piyrszych dziōnkōw łażyniŏ do budy. Te tymaty to, jak wiycie, jak wyglōndŏ i z czego zrobiōny je prŏwdziwy Polŏk, jak wyglōndŏ i z czego zrobiōny je prŏwdziwy Niymiec. No i w kōńcu kożdy wiy, jak wyglōndŏ i z czego zrobiōny je prŏwdziwy Rus. A wiela z wŏs, synki a dziołszki, umi z czystym sumiyniym pedzieć, co wiy, z czego je zrobiōny Ślōnzok?
Rosamunde, schenk mir dein Herz und dein Ja. Rosamunde, frag doch nicht erst die Mama.
Ślōnzok na samym wiyrchu mŏ gowa, a w tyj gowie głōwnie same gupstwa, gupoty, ciulstwa, baby po nagu, kaj sie napić gorzoły, kaj jakigoś wica pociś. W tyj gowie Ślōnzok mŏ gymba, bo jak to sie inakszyj gŏdŏ, pysk. A w tym pysku trzimie faja, no bo trza coś w gymbie mymlać, a kurzić sie chce, a lepij w gymbie trzimać faja, jak puloka ôd ôbcego chopa, pra? Kōncek niżyj Ślōnzok mŏ chyrtōń. Chyrtōń to je głōwnie skuli tego, coby go baba miała za co prziczyś do dźwiyrzōw, jak przidzie nadupcōny zaś do dōm. Abo coby sie mioł na czym ôbwiesić, jak już tyj baby bydzie mioł dość. Troszka dalij Ślōnzok mŏ hymda, w kerõ je ôbleczōny elegantnie wybiglowanym kraglym, bo wysztiglowanym być to je mus. Na hymdzie westa. Chcesz wyglōndać do porzōndku? Ôblyc sie westa. A jak jeszcze mŏsz cyferblat na kecie, przyônacz sie go, wraź do kabzie, ciś na miasto. Kaś tam tyż z ciała Ślōnzokowi wyłażōm rynce. Te rynce, co to mu służōm głōwnie do rzniyńciŏ w szkata, znaczy no, do rzykaniŏ do Pōnbōczka. Niy możymy tyż zapōmnieć ô tym, co Ślōnzok mŏ niższe tajle, tam to wszysko, co mu wyłazi z rzici. Mŏ giry, na kerych mŏ ôblecōne gryfne, musowo wybiglowane w kant galoty, na szwajach, no, czasym śmierdzōncych, fuzekle abo zoki, inakszyj. W galotach mŏ Ślōnzok jeszcze kabzy. Abo kabzie. Abo kapsy. Roztōmajcie gŏdajōm. Ale jak niy wiysz, co mŏsz zrobić z rynkami, to jak mŏsz je ciś do kichola, to sie lepij wraź do kabzy i tela. Bydziesz wyglōndoł troszka choby pampōń spod Rybnika, no ale przinajmnij sie ślypia niy wydziubiesz. W sumie po tym wszyskim to by szło stwierdzić, co Ślōnzok niy mŏ taki zaś inkszy ôd reszty zorta ludziōw. Pra?
Doch ich kann es gar nicht fassen, dass du mich hast sitzen lassen.